Cześć! <clears throat> Dzisiaj chciałam Wam pokazać pewną grę planszową. Kupiłam ją sobie, słuchajcie, w tamtym roku i już parę razy grałam z ciocią w tą grę. Bardzo fajna jest, słuchajcie, w ogóle. Zobaczcie, jak ona wygląda. Zaraz Wam otworzę i Wam pokażę w środku, co ona zawiera. Tylko czekajcie chwilę, bo muszę się dostać do tego wnętrza. Może ja Was sobie postawię na chwilkę. Już mam. W środku znajdziemy taką planszę. A z drugiej strony jest, wy to widzicie w kamerze niebieskie, ale tutaj jest zielone z tyłu. Instrukcje, jak grać w tą grę. Możecie sobie zastopować, jak Was to interesuje, i sobie przeczytać jeszcze z drugiej strony. No i pionki. Pionki, kostka do gry. O, pionki, kostka do gry. No i takie karty. Tylko czekajcie, bo muszę je wyciągnąć.
Tu mam kartę, słuchajcie, z różnymi zadaniami, tak jak na pudełku jest napisane. Pokaż, wytłumacz, narysuj i naśladuj. Mamy tak, między innymi nauczycielkę, pisarza, tak wam pokażę, strażaka, kosmonautę, bałwana, torebkę. A propos torebki, to zaraz jeszcze wam coś powiem. Telewizor, kelnera, tu mamy dalej dziennikarza, krawcową, kierowcę, pielęgniarkę, króla, aktora, piosenkarza, fryzjera, pilota, takiego do telewizji i wiele, wiele innych. Węża jeszcze, lekarza, tu mamy o żołnierza i wiele, wiele innych. Słuchajcie, bardzo fajna gra. Ja ją kupiłam, słuchajcie, na Allegro kiedyś za 50 zł, o ile dobrze pamiętam, ale naprawdę bardzo fajna gra. Gra warta polecenia, naprawdę jest super grą. Małe kalambury. A propos tego, a propos torebki, to chciałam jeszcze Wam powiedzieć, co pakuję do torebki. A więc tak, najczęściej to jest, no wiadomo, portfel, tak, z pieniędzmi i dokumentami. Najczęściej, jeśli chodzi o dokumenty, to tam pakuję dowód osobisty. Telefon, no wiadomo, że telefon, jakieś chusteczki, prawda, jakąś szminkę, jakiś długopis, w razie, żeby może się przydało. I właściwie to wszystko, no to co każda kobieta pakuje, tak? Kobiety zawsze mają dużo, dużo rzeczy w torebkach, ale ja najczęściej to pakuję. Chcę dzisiaj jeszcze nagrać, wiecie, jeden filmik, albo w sobie to, jeśli chodzi o moją poranną rutynę, to ja zazwyczaj wstaję koło 7, ścielę łóżko, później się ubieram, czeszę. No i taką moją rutyną jest teraz Branie leków rano, tak? No niestety mam tyle, tak jak wiecie, mam tyle chorób, że niestety no biorę teraz tyle leków, ile biorę. I to jest taką też moją poranną właśnie rutyną, branie leków. Pójdę jeszcze na chwilę wam pokażę, jak jest na dworze. Ja wiem, że może ktoś nie lubić mnie i tak dalej, ale ja będę nagrywać dalej filmiki, bo mi to sprawia przyjemność. I ja nie będę się, słuchajcie, słuchać jakichś głupich ludzi, którzy uważają, że moje filmiki są nudne jak flaki z olejem. Dobrze, Przemku, może tak uważasz, ale inni tak nie uważają. Możesz nie oglądać mojego kanału. Ja ci nie każę oglądać mojego kanału, możesz nie oglądać. Zobaczcie, teraz jest po 8 i czuję, że będzie gorący dzień, bo już jest mega ciepło. Niebo jest takie, jak widzicie. Jest trochę chmurek na niebie, ale tak to jest dość, dość ciepło. Nie wiem, może około 25 stopni jest, tak mi się wydaje, że około 25 będzie. Także co, ja się z wami żegnam na dzisiaj w tym vlogu. Albo nie będę wam tego mówić, co jeszcze chciałam wam powiedzieć, bo to będzie dla was taka niespodzianka, także żegnam was w tym vlogu dzisiejszym. Pozdrawiam was serdecznie, życzę wam miłego tygodnia nowego. Odpocznijcie jutro we wtorek, bo jutro, tak jak wiecie, jest święto, także odpocznijcie wszyscy. Mam nadzieję, że taka gra wam się spodoba. Możecie sobie też, wiecie, ją kupić, bo ona chyba jeszcze jest na Allegro, nie wiem. Bo ja mówię, ją jakoś z rok temu kupowałam. Ale mam nadzieję, że jeszcze jest na Allegro, także jak ktoś będzie miał ochotę, to może sobie taką grę na Allegro zakupić. Wpisać sobie po prostu gra Małe Kalambury z firmy Jawa i powinno wam wyskoczyć. Także bardzo fajna gra, naprawdę polecam wam tą grę, bo jest naprawdę świetna. O, jeszcze ostatni rzut na pudełko, na karty.
Kostki, pionki, znaczy kostki, kostkę, pionki, instrukcje. No i na planszę. O, no sama widzę, że to jest niebieski, ale to jest zielony kolor ma ta plansza. Jeszcze Wam, albo nie, nie będę Wam pokazywać dzisiaj, jak wyglądam. Także żegnam Was na dzisiaj i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!